Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj niedzielę 4 maja. Posłuchajcie fragmentu z Dziejów Apostolskich. Arcykapłan zapytał apostołów: zakazaliśmy wam surowo, abyście nie nauczali w to imię. A oto napełniliście Jerozolimę waszą nauką i chcecie ściągnąć na nas krew tego człowieka. Odpowiedział Piotr i apostołowie: trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Bóg naszych ojców wskrzesił Jezusa, którego straciliście, przybiwszy do krzyża. Bóg wywyższył go na prawicę swoją jako władcę i zbawiciela, aby dać Izraelowi nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Dajemy temu świadectwo my właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy są mu posłuszni. Zabronili apostołom przemawiać w imię Jezusa, a potem zwolnili. A oni odchodzili sprzed Sanhedrynu i cieszyli się, że stali się godni cierpieć dla imienia Jezusa. Dzisiaj w tym fragmencie słyszymy takie zdanie, które jest bardzo łatwo, można powiedzieć, ale ono wcale nie jest takie łatwe w wykonaniu. Apostołowie mówią, trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. To prawda, ale pojawia się pytanie, jak słuchać Boga, co to znaczy w praktyce. Jednym z kryteriów, które pomagają nam rozpoznawać, czy to, co słyszę, czy to, co rozumiem ze Słowa Bożego, jest głosem Pana Boga, to jest poddanie tego pod osąd wspólnoty. To zdanie wypowiadają razem Piotr i apostołowie. Oni to razem, we wspólnocie rozeznają, co jest głosem Pana Boga. Jeśli chcę się dowiedzieć, czy to, co odkryłem, na przykład na modlitwie, jest głosem Pana Boga, to potrzebuję to poddać pod czyjś osąd. Potrzebuję to rozważyć ze spowiednikiem, z kierownikiem duchowym, z jakąś wspólnotą, bo jeśli będę sam rozeznawał, to bardzo łatwo można się pogubić. Nazwać głosem Pana Boga to, co nim nie jest. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.